Każdy w życiu ma taki moment, kiedy czegoś naprawdę bardzo chce, ale nie może tego dostać. W moim przypadku jest to wygranie gry w Fall Guys i po przegraniu już ponad dziesięć godzin w tą grę dalej nie mogę wygrać. Dlatego, moi drodzy, zapraszam was wszystkich gorąco na mojego Twitcha. Pierwsza linka w opisie jak coś. Ponieważ tam dzisiaj gramy do momentu, dopóki nie wygram. Nawet jeżeli mam siedzieć całą noc, nie zamierzam skończyć streama, dopóki nie wygram gry w Fall Guys. Także zapraszam serdecznie. Zapraszam jeszcze na trzy trzy Store, bo tam są nowe wzory i koszulki. Jak ktoś z was nowy na kanale, subskrybujcie kanał, a ja już nie gadam i zapraszam was do oglądania. Dzień dobry, Fall Guys. Próba wygrania numer trzy. Dzisiaj się uda. Wierzę w to. Nie na kogo ja szukuję, nie wierzę w nic.
Ale uda ci się wygrać Nexe już, czy jeszcze nie?
Nie.
O kurde, dobra, ja już zlatuję na dół. Ile ciał tu leci?
No nie, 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 ja jestem na samym końcu. Czekaj, tu trzeba się dobrze wybić. No i dupa twojej starej!
No, najważniejsza końcówka.
Co za żart!
Teamówka jak nic, teamówka teraz.
Najlepsza gra tego lata, legit chat. Gierka, w której zryjesz sobie gardło częściej niż w Fortnite.
O.
To jest to. Przecież ludzie są tak ulani.
Nie.
Jezu, ja jestem tak do tyłu!
A może on to jego...
Dobra, na szczęście tutaj sporo ludzi zdycha, więc tutaj luźno.
A wypychamy.
No i złapie mnie za... No za sukę, na sukę cię łapie, frajerzy. No ej, no to tak nie może być, że żółci przegrywa, żółci, żółci wygrywają, no szanujmy się.
Nie, nie, nie. Bo...
No nie, no to jest tak
Nie!
<laughs>
żałosne!
<laughs> O, Nexe też.
Ja już to mam panowane w miarę.
Yy, I wiesz, nie...
No dobra, to jednak jest randomowe, żałosna gra.
Jest.
No ja, no i mnie, patrz, widzisz co się dzieje, no.
Nie. Lewo. Ja widzę. O nie, no ty...
No, chamy!
Ej, będę, będę trzeci, będę top trzy.
Co za... Bo...
No ja będę top osiemdziesiąt tysięcy!
Tak.
Będę, będę, nie będę, gówno!
Mi się udało, mi się udało.
Ja! Ja wszedłem, ja wszedłem.
Sumo, frajerzy!
Okej, dobra.
Nie można kupić Fall Guys, nie kupujcie tej gry. Łamie psychikę. No Jezus, grubasy mnie pchają! O nie, bo tu sporo ludzi biegnie. Dam radę? Dobra.
Dobra, mi się udało.
Wsze wejdziesz, Nexe.
Nie, jestem, Boże!
Nexe.
Myślałem, że się zaolikowałem, stary.
Ja!
Ja i byłem dwudziesty dziewiąty byłem i akurat wszedłem. What the fuck, to było close.
Widziałem to właśnie. Kogoś walnął we mnie łbem i ja zleciałem.
Yy, yy. Nie! Nie!
O, to rip.
O nie, no kurde, kurde, kurde.
Wciągnij się, pociągnij się, o!
Nie!
Nie!
Wierzę w to! <laughs> Nie wygram tej gry nigdy, czat. Jezu, ale ci ludzie są tak ulani tutaj.
No, no. Gorzej niż Mandzie.
No, dru... no łapie mnie jakiś ped!
<laughs> Ten kursor trzeba usunąć.
No łapie mnie! No łapie mnie jakiś, dobra, palcie gumę, no łapią mnie, <laughs> nie wiem. O nie, o nie, o nie. Czemu nie gadaj! Jakaś... Jakiś frajer mnie złapał przed! Przed skokiem! Jakiś frajer złapał mnie przed skokiem, rozumiesz to?
Widziałem, jak leciałeś.
Ale żart. Nie!
Spadłeś?
Ostatnia sekunda!
Dobra, udało mi się.
Ostatnia sekunda!
Udało mi się, mi się udało.
Biurko, sadgę. Nie wiem, czy ta gra jest nie do wygrania, no. Przez ostatnie pół roku chyba na niczym się tak nie wydarł jak na tej grze gównianej. No nie mam, nie mam pytań. Udało się.
No, odbiłem się od dupy jakiejś grubej, ulanej...
No i mnie jakiś frajer, pingwin, znaczy nie no. Jezu!
O, welcome. Wyobrażasz sobie gierka taka dla fanów, wiesz, porage'ować się to.
Ta, wej, gierka, gierka dla fanów E P G.
<laughs>
Nie wiem, każdy pisze X D D D D D, he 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 i on nagle mi tutaj mój były moderator pisze, to tylko gra dzieci, dla, dla dzieci, spokojnie, trzy kropki, no nie wiem. Czad, wiecie, że to jest udowodnione naukowo, że jeżeli wkurzoną osobę próbujecie uspokoić w taki gówniany sposób, jeszcze trzy kropkując, to ona jeszcze jest, jest jeszcze bardziej wkurzona.
No.
Wypchnęli mnie. Jakaś szmata mnie wypchnęła! No tak, łap mnie, kiedy dam twoje jajo, baranie! Aha!
Widziałem to, widziałem to. Co to było, to ja nie mam pojęcia.
Co to było? To był tak zwany debil ananas, który... Nie, nie mam pytań. Ale to runda była przesrana. Jawor podobno ma wina tutaj w tym. Siara trochę, stary. No co za... Nie, no nie, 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 normalnie. Balny zaraz koniec. Przegraliśmy. No ja pier...
Najgorsze teamówki są na świecie!
Czat, to nie było biurko, to była myszka tym razem. Działa, więc jest okej. Trzeba być pozytywnie nastawionym, czat. <laughs> Następny odcinek, złamałem rękę. Nie, ja w coś piero...
Mi się udało.
A mnie! Roznosi mnie coś, roznosi mnie coś od środka, nie? Uwielbiam tą grę. Moja ulubiona.
W ogóle wczoraj Blaszka miała takiego cheatera, który latał. Ale super było potem to, bo e, następną gierką była piłka teamowa i ludzie przestali po prostu grać i tylko ten chłop ten grał i wyszedł z gierki.
No jakiś debil przepchnął do naszych, nie? I mamy owy będzie...
No i super.
Ja pierdzielę.
No nie, bo teraz patrz, jedną mamy, jedną przegraliśmy.
No i super. No i super.
Przepraszam, sąsiedzi. <clears throat> Gówno team mocniej. <laughs> No ja mogę sobie bić. Nie mam w co nawet. Sadgę. Bij się w swoją głowę. Dobrze, jak dobry plan. Gra dla trzylatków, by the way. Kiedy kupuję na biurko? To jest dobre pytanie. Pewnie niedługo. Uwielbiam Fall Guysy. Ta, zajebiście się bawię. Fall Guys family friendly, bez kitu czat.
Ja też, ja też.
Jak kupisz na biurko, to zostaw sobie to pierwsze. Ja mam dwa biurka już na razie, więc to chill. No przestań! Ty p***a!
Widziałem to.
J M poproszę na czacie. Jesteś taką szmatą.
Też spadłem, chilluj, chilluj.
Jesteś taką szmatą!
Czekaj, on cię chwycił i razem spadliście?
Tak! Chłop mnie chwycił, spadliśmy razem, rozumiesz to?
Nie, ja spadłem potem, ja spadłem potem.
Nie wiem, a żebyś spadł z krzesła. Jak mnie jeszcze raz, Miki, zepchniesz, to kończymy znajomość. Ja nie jestem gotowy psychicznie, żeby mnie jeszcze tak ktoś tutaj bejtował, no takie rzeczy. Czy mogę wstać? Ja pierdodzielę. Ja nie chcę żyć już, czat. Życie nie ma sensu. Idę walnąć wiadro w Minecraft. Patrzcie, tutaj jesteśmy. I teraz robię gamę modę, gamę modę survival i walę wiadro.
Pa, pa, pa. O nie, platformy.
No dobra, to ja G G mam.
Jak... Jak mi się...
Nie no, to są, to nie jest do przejścia, tylko trzeba być pierwszym.
No, ja, ja, ja nawet wiadra walnąć nie potrafię, Boże.
Nexe jest po dwadzieścia dwa, można przeklinać.
Nie będę przeklinał. Ja nie przeklinam. Nie wiem, psycha w tej grze jest tak sitting. Jest ciężko. Ale nie będzie, że będzie łatwo. Dobrze!
Wyczekaj, wyczekaj, skup się.
Tak jest, blacha!
Jest! Brawo! Tak, brawo.
Wygrała! Uh! Ja pierdzielę, przez wszystkie fazy przeszedłem.
Brawo!
Ej, nienawidzę wygrywać, ja mam teraz takie ciśnienie w sercu czuję.
Ja też czuję ciśnienie w sercu, blacha, nie martw się, nie wiem, o czym mówisz.
O.
Top cztery, S.
Jestem ostatni.
Dobra, to sześć.
Nie uda mi się. No, kurde. Idzie. Karma, Nexe, karma.
No karma, frajerze. Zabiję, zabiję, zabiję tego frajera, który mnie próbował pchać. No znajdę i uduszę. Bagowałem się.
Nexe, co to jest? Łocie! Co? Ale skill! Co to było?
To był chilling. Nie wiem, jakiś frajer próbował mnie złapać, nie? Myślałem, że umrę. To będzie finał teraz, tak? Raczej.
Tak, dobra. Nice, blacha!
Nie.
Jestem!
Oba jesteście, oba jesteście.
Jak mnie jakiś frajer zgarnie, że ja zginę, to chyba walnę, nie wiem.
Zrób tak, Nexe, bo to jest tak, że odpadają i zostają dwa, z jednej strony i z drugiej. Zrób tak, żebyś był sam.
No i ktoś wyleciał?
Chciałem, Nexe.
To, to był next.
Blacha, ty wygraj drugi raz z rzędu, ale byłoby śmiesznie.
Nie! Pierdzielę! Dlaczego ja...
Ja mam dość życia. Fantastycznie się bawię. Jestem tak szczęśliwy. Czat legit, chciałem zrobić streama pod tytułem Gram Fall Guys, dopóki nie wygram, ale boję się, że mógłby trwać jakieś pięć lat. I raz już miałeś coś takiego, że mówisz, to jest easy. Nie przejść tego, trzeba być mapetem i giniesz.
Nigdy.
<laughs>
Mhm.
Jeszcze nie przegrałem w tej grze.
Ej, albo zepsuła mi się myszka, albo się rozładowała. Jedno z tych dwóch. Wbijać na trzy, trzy, cztery, bo was rozpie...
Sylwek.
No to mnie łapie!
Patrz na żółtego.
Łapie mnie jakiś frajer na nas. Pa, jakiś pet... Znaczy frajer mnie łapie.
O Jezu.
Dobra, S.
Nie!
Ile osób spadło?
Ostatnia sekunda, gone!
S, ludzie. <laughs>
Nie! Nie wiem, życie to gówno.
To już, to już, to już!
Dawaj, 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 dawaj!
O nie, poczekaj.
Debile!
Nie, debilem, nie! Myślałem, że ona szybciej spada. A to był, to był free win dla mnie, ale spoko, to jest warm-up, warm-up, warm-up.
<laughs>
Ja pierdzielę, co jest?
Że tak to powiem, zostałem zmielony. O, G G!
Nice!
G G! Dobrze!
<laughs> Let's go!
Brawo! Let's go!
To mogłem być ja, ale jestem debilem.
No, Nexe, twoje ulubione.
Jak się żyjesz? Niestety tak. Ja już się niczym nie popiszę w moim życiu.
Nie no, mieszkałeś obok trąby, to zawsze jakieś, wiesz...
Ja pierd...
<laughs> No nie.
Jezu, znowu... Znowu to, no nie mogę w to. Czat, cztery godziny gry. Osta- bieżąca sesja dwieście pięćdziesiąt minut. No powiem tak, jak nie teraz, to nigdy.
Za dużo osób tu jest.
My we done.
Aha.
We done, ja pierdolę.
Naprawdę? Naprawdę?
Nie, no ja mam dość. Przepraszam, ja mam kur... dość.